Dzień dobry Państwu, nazywam się Konrad Kot, reprezentuję firmę Agrihandler. Za mną widać w pełni autonomiczny ciągnik rolniczy. Jest to maszyna, która nie potrzebuje operatora do ciągłej pracy. Jest wyposażona w gąsienice, dwa trójpunktowe układy zaczepiania, W O M oraz izobus, dzięki czemu można ją podpiąć do każdej maszyny, którą znajdziecie Państwo u siebie w gospodarstwie. Może pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wystarczy nam tylko tankowanie i maszyna może pracować dalej. Wyposażona jest w silnik diesla o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni. Napęd na gąsienicę przenoszony jest dzięki generatorowi i silnikom elektrycznym, dzięki czemu uciąg jest nieporównywalnie większy do tradycyjnego ciągnika rolniczego. Dzięki zastosowaniu generatora elektrycznego oraz silników elektrycznych maszyna nie potrzebuje skrzyni biegów, dzięki czego, dzięki czemu serwisowanie jest o wiele tańsze. Maszyna jest sterowana dzięki systemowi G P S R T K z dokładnością do dwóch centymetrów. Do samodzielnej pracy na polu wymagane jest również wirtualne ogrodzenie geofencing oraz odpowiednie zmapowanie, po czym maszyna może startować. Maszynę możemy wyposażyć pod kątem własnego gospodarstwa. Mamy do wyboru różne szerokości gąsienic oraz ich rozstawy, ilości par wyjść hydraulicznych z przodu i z tyłu. Możemy również wyposażyć maszynę w opcjonalny wałek z przodu. Prędkość wałka, W O M-u jest regulowana płynnie od zera do tysiąca obrotów. Maszyna z powodzeniem znajdzie zastosowanie w uprawach pożniwnych, w mulczowaniu, ale również w bardziej skomplikowanych pracach takich jak siew czy opryski. Maszyna jest wyposażona w szereg zabezpieczeń, które umożliwiają autonomiczną, w pełni legalną pracę. Jest to między innymi lidar, który w momencie wykrycia przeszkody, takiej jak człowiek lub innej, zatrzymuje maszynę. Również mamy do wyposażoną maszynę w zderzaki, czujniki zderzeniowe z przodu, które w momencie uderzenia w przeszkodę unieruchamiają maszynę.
Tradycyjny trzypunktowy układ zaczepiania pozwala podpiąć maszyny, które Państwo znają ze swoich gospodarstw. Mamy podpięty mulcher włoskiego producenta Fisher. Maszyna jest siedmiometrowa, zapotrzebowanie na mocy to jest około stu dwudziestu koni, prędkość robocza do dziesięciu kilometrów na godzinę. W takiej kukurydzy spokojnie te dziesięć kilometrów damy radę nią uprawiać.